Z Ewangelii według świętego Mateusza. Herod będzie szukał dziecięcia, aby je zgładzić. Spotykamy dzisiaj w Ewangelii wytrwałego poszukiwacza Chrystusa. Tego, którego całe życie skoncentrowało się wokół tego, żeby znaleźć Jezusa. Szukał gorliwie, z wytrwałością, całym swoim sercem, całym swoim umysłem, wszystkimi swoimi siłami, wszystkimi swoimi pragnieniami. Szukał Jezusa. Herod. Tak to on, bardzo, bardzo religijny człowiek. Poszukiwacz Jezusa. Gdyby skończyć naszą biografię Heroda na tych zdaniach, to właściwie można by go od razu kanonizować. Problem polega na tym, że Ewangelia pisze, szukał wytrwale Jezusa, aby go zgładzić. To nam daje bardzo do myślenia. Pierwsze pytanie, jakie się rodzi, to dlaczego ja szukam Jezusa? Po co? Po co szukam Jezusa? Jak wytrwale? To jest ważne pytanie, ale ważniejsze. Po co? Czy po to, żeby mi dał zdrówko, pieniążki, bezpieczeństwo? Czy po to, żeby mi zapewnił wszystko to, czego chcę, zrealizował moje marzenia, spełnił moje plany i oczekiwania? Po to go szukam? Czy szukam Jezusa może po to, żeby się okazać lepszym od innych, pobożniejszym, głębszym, rozsądniejszym, bardziej religijnym? No właśnie, Herod był religijny, przesądny, yy, wierzył w rzeczy nadprzyrodzone. Nie daj Boże, żebyśmy byli ludźmi religijnymi. Religijność nie zbawia. Mamy być ludźmi, którzy są w głębokiej relacji z Jezusem, osobowej miłości z Bogiem. I to jest ważniejsze niż bycie religi- religijnym, bo religijność już nie jednego sprowadziła na manowce. I życzę Wam bardzo serdecznie, żebyście mieli wiarę w Chrystusa, Zbawiciela, i nigdy nie próbowali Go w sobie zabić. Szczęść Boże, dobrego dnia, do jutra.